Żeby obliczyć współczynnik mocy do wagi, sędziowie zważą każde wiadro i zmierzą zawartość alkoholu hydrometrem. Waga w kilogramach razy stężenie procentowe razy zero przecinek czterdzieści pięć zostanie podzielona przez sto. Leśni bimbrownicy zwykle nie korzystają z tego skomplikowanego równania.
This is Ordovich.
Wiadro Ordowicza.
We're looking at a total seventeen pounds even.
Mamy dokładnie siedem przecinek siedemdziesiąt jeden kilograma.
All right, let's get the proof.
Sprawdźmy stężenie.
Look like you're right on the money.
one hundred point two.
Down.
Idealne, pięćdziesiąt przecinek jeden procent.
Ordovich is coming in at one point eight five proof gallon.
Choroba wynik Ordowicza to jeden przecinek osiemdziesiąt pięć, całkiem nieźle.
Pretty good, pretty good yield.
It's a good run, yeah.
Teraz Juice Box.
Juice box, big man, quiet as a mouse.
And total weight we're looking at right here is sixteen point six pounds.
Wielkolud cichy jak myszka. Wyszło mu siedem przecinek pięćdziesiąt trzy kilograma. W porządku.
Okie doke.
I'm feeling pretty good about that bucket.
Mam dobre przeczucia co do tego wiadra.
Why's that?
Dlaczego?
Uh, it had a lot of liquor in it.
Było w nim dużo alkoholu, oby więcej niż u was.
Hopefully more than you.
czterdzieści sześć procent.
ninety-two proof on the barrel over here.
All right, juice box comes in with a total of one point six one proof gallons
Wynik Juice'a to jeden przecinek sześćdziesiąt jeden.
I can tell it's a little bit light.
Czułem, że będzie mało.
Tyler knows he's behind the eight ball.
Tyler wie, że będzie ciężko, bo wyszła mu mała partia.
He knew he wasn't gonna get a big yield, and he has twelve point eight pounds
Ma pięć przecinek osiem kilograma.
total.
total, yeah.
Z wiadrem? Tak.
I'm a little nervous just because I had more liquor to pull off and I didn't get to it, just trying to go low and slow.
Stresuję się, bo nie wydestylowałem wszystkiego, bo próbowałem to robić powoli.
He's up there too.
Będzie wysoko.
Ooh, he got, he comes to Jesus here.
Wyszło, Jezu, sześćdziesiąt cztery procent.
He's about one twenty-eight.
Tyler's total proof gallon is one point seven six.
Wynik Tylera to jeden przecinek siedemdziesiąt sześć.
I'll clean up this stuff. I'll set it back here.
Posprzątam ze stołu i będziemy mogli
Tell them
I'll go fetch 'em.
ogłosić wynik.
what the verdict is.